24 lutego Rosja dokonała inwazji na Ukrainę. Wywołało to reakcję całego świata, w tym i Szwecji. Już po kilku dniach, 27 lutego, rząd Szwecji podjął bardzo kontrowersyjną decyzję, a mianowicie podjął decyzję o pomocy militarnej dla Ukrainy. Jest to o tyle kontrowersyjne, że szwedzkie prawo zabrania pomocy militarnej dla kraju, który aktualnie prowadzi działania wojenne, czy to atak, czy to obrona. Rząd szwedzki zdecydował się, aby wysłać 500 milionów koron dla wojska ukraińskiego. Poza tym 5000 hełmów, 5000 kamizelek kuloodpornych, 5000 granatników przeciwpancernych. Ostatni raz takiej pomocy udzieliła Szwecja w 1939 roku, kiedy ZSRR zaatakowało Finlandię. Dzień później, 28 lutego, Szwecja zamknęła przestrzeń powietrzną dla wszystkich samolotów z Rosji. Za to już 2 marca rosyjskie samoloty wojskowe naruszyły przestrzeń powietrzną Szwecji. Siły zbrojne Szwecji natychmiast wysłały swoje myśliwce, aby upewnić się, że rosyjskie samoloty nie wlecą głębiej i też udokumentowały całe zdarzenie. No i mamy dzień 10 marca, kiedy był to czwartek, siły zbrojne Szwecji zorganizowały konferencję prasową, w której poinformowały o obecnej sytuacji w Szwecji, o obecnym zagrożeniu. Jednocześnie rząd Szwecji poinformował, że podnosi finansowanie wojska szwedzkiego do 2% PKP. Försvarsmakten potwierdziło, że zagrożenie wywiadowcze względem Szwecji jest wciąż na podwyższonym poziomie ryzyka. Już od pierwszego dnia wojny na Ukrainie podkreśla się, że Szwecja obecnie nie ryzykuje jakiegoś ataku militarnego na pełną skalę, tak jak ma to miejsce na Ukrainie. Natomiast trzeba być bardzo uważnym, jeżeli chodzi na przykład o dezinformację, ponieważ ta szerzona jest bardzo aktywnie również w Szwecji. Są też próby dyskredytowania oficerów szwedzkich. Jest też potwierdzone to, że przykładowo strona urzędu, który się zajmuje zarządzaniem kryzysowym w Szwecji, przez jakiś czas była niedostępna w wyniku ataków. Mało tego, Putin grozi Szwecji, aby nie przystępować do NATO. Dobrze usłyszeliście. Szwecja nie jest w NATO. No właśnie, i dlaczego Szwecja nie jest w NATO? I skoro nie jest teraz, to czy zamierza przystąpić, czy nie? Jakie były argumenty za i przeciw przystąpienia do NATO? O tym nagrałem osobny odcinek, do którego link otrzymacie, jeśli wspomożecie zbiórkę na pomoc dla Ukrainy. Nie liczy się zasobność waszego portfela, możecie dorzucić się złotówką albo milionem dolarów. Link znajdziecie w opisie do zrzutki. Jeśli dorzucicie się do zbiórki, to dostaniecie na wasz adres mailowy tajny link do filmu, w którym wyjaśnię, jak to się stało, że Szwecja nie jest w NATO, jakie były argumenty za i przeciw. Zbiórka ta jest współorganizowana z innymi blogerami, którzy opowiadają Wam o krajach nordyckich, między innymi Pofikarz czy Sztokholmianka. I wszystkie środki z tej zbiórki zostaną przeznaczone na kupno głównie leków i środków ochronnych, które są bardzo, bardzo potrzebne w tej chwili właśnie w Ukrainie. I jeszcze raz przypominam na koniec tego filmu i uspokajam, że na chwilę obecną, a jest to 13 dzień marca. W Szwecji nie ma zagrożenia ataku militarnego. To, na co rząd i wojsko szwedzkie chce, abyśmy zwracali uwagę, to jest to dezinformacja. Nawet ten incydent z naruszeniem przestrzeni powietrznej przez rosyjskie samoloty nie jest do końca czymś nowym, ponieważ Rosjanie już to praktykowali wcześniej. Ja o tym też opowiadam właśnie w filmie, w którym wyjaśniam, dlaczego Szwedzi zdecydowali się nie przystępować do NATO, jakie były argumenty za i przeciw. Między innymi właśnie zachowanie Rosji bardzo dużą rolę w tym odgrywa. Link do zbiórki oczywiście znajdziecie w opisie. Udział w zbiórce jest dobrowolny, możecie przeznaczyć dowolną kwotę od złotówki wzwyż i pamiętajcie, że każda pomoc się liczy. A na koniec krótka lekcja szwedzkiego. Wspomniałem o inwazji Rosji na Ukrainie. Inwazja to jest en invasion. Szwecja zdecydowała się natychmiast pomóc militarnie Ukrainie. Wysłała m.in. hełmy, ett hjälm, kamizelki kuloodporne, ett skyddsväst. Natomiast granatnik przeciwpancerny to ett pansarskott. Szwecja zamknęła też przestrzeń powietrzną. Przestrzeń powietrzna po szwedzku to ett luftrum. Przypominam o zbiórce, link znajdziecie w opisie i zapraszam Was do kolejnego odcinka o członkostwie Szwecji w NATO.